Sankcje gospodarcze nakładane od lutego ubiegłego roku obejmują wszystkich przedsiębiorców działających na terytorium Unii Europejskiej, również firmy w Polsce. Sankcje stosuje się do importu i eksportu towarów w wymianie z Rosją i Białorusią. Dotyczą zarówno transakcji bezpośrednich z tymi krajami, jak i pośrednich, np. przez Turcję czy Gruzję, jeśli docelowy kontrahent jest w Rosji. Nieprzestrzeganie i świadome omijanie sankcji jest groźne. W Polsce łamanie sankcji gospodarczych na Rosję grozi pozbawieniem wolności od lat 3 oraz karą finansową do 20 milionów złotych. Warto zadbać o odpowiednie procedury, znać swoich kontrahentów i świadomie zarządzać ryzykiem sankcyjnym. W EY bardzo dobrze znamy się na sankcjach, bo zajmujemy się tym od lat i wiemy, jak pomóc. Zapraszam do kontaktu.